Witajcie kochani! W tym nagraniu podzielę się z Wami wskazówkami, jak wrócić do wagi sprzed ciąży, jak schudnąć po ciąży. Swoją wypowiedź podzielę na trzy części. Pierwsze, co jadłam, drugie, co robiłam i tutaj będą super wskazówki dla osób, co borykają się z rozstępami, z celulitem czy z zwisającym brzuchem. Oraz trzecia, dla mnie to była po prostu kluczowa podpowiedź. Dopóki nie zrobiłam tego, to moja waga stała na miejscu i to jest psychologia ciąży. A więc zacznijmy. W ciąży nabrałam 16 kg i 10 miesięcy później jestem 18 kg na minusie. Do momentu, dopóki na poważnie nie wzięłam się za siebie, nie stwierdziłam, dobra, biorę się za to odchudzanie, no to ta waga stała. Słyszałam o tym, że jak będziesz karmić piersią, no to te kilogramy będą same schodzić. Niestety u mnie tak nie było. Może jeżeli ktoś ma 20 lat, może u jakiejś, nie wiem, ktoś ma po prostu inny metabolizm, po 30 u mnie to wyglądało inaczej. W listopadzie stwierdziłam, że biorę się za siebie, zmieniam swoje nawyki żywieniowe i w końcu wracam do wagi sprzed ciąży. I to mi zajęło 2 miesiące. Pierwsze, co zrobiłam, to zmieniłam pory, w których jadłam. Wcześniej, jak położyłam małą spać, to jak w końcu ten cały dzień, kiedy było mnóstwo stresu, kiedy było bardzo dużo pracy i wieczorem, kiedy była cisza, mała już spała, to mogłam odstresować się. Mogłam się dużo najeść, mogłam zjeść dużo słodyczy i zazwyczaj jadłam kolację o 21, o 22, o 23, zdarzało mi się jeszcze nawet jeść jeszcze później. Zgodnie z, to chyba się mówi po polsku, rytm dobowy, zgodnie z rytmem dobowym powinniśmy jeść od wschodu słońca do zachodu, czyli kolacja najpóźniej godzina 17, 18, najpóźniej 19. Więc powoli zaczęłam przesuwać tą swoją kolację, żeby ta moja kolacja najpóźniej była o godzinie 19. Jeżeli byłam bardzo głodna o tej 21, to wypiłam albo shake białkowy, albo sałatę zjadłam, ale z czasem jak tak przesunęłam, zaczęłam jeść duże śniadania, potem zaczęłam jeść dość duży obiad, między śniadaniem a obiadem była przekąska, potem była kolejna przekąska, to ta kolacja była naprawdę mała i mi już nie chciało się tak jeść. Zdaję sobie sprawę, że w ciągu dnia nie mamy czasu, bo po prostu jest małe dziecko, jest bardzo dużo rzeczy do załatwienia i kiedy w końcu jest cisza, to my to odstresowujemy w sposób zajadania słodyczami czy ogólnie dużym, obfitym posiłkiem, ponieważ jedzenie kojarzy się nam z spokojem, jedzenie się nam kojarzy z takim bezpieczeństwem. Jeżeli dobrze zjemy, to czujemy się lepiej. I jeżeli zauważycie, że zajadacie stres i że ten późny posiłek jest tylko i wyłącznie dlatego, że w ciągu dnia mało zjadłam, no to na wieczór to chcę odreagować. Więc to jest pierwszy bardzo kluczowy punkt. Jak zaczęłam jeść wcześniej, zaczęły mi te kilogramy schodzić. Druga rzecz, co zrobiłam, wyeliminowałam całkowicie nabiał, całkowicie gluten, bardziej tutaj mówię o pszenicy, oraz wyeliminowałam całkowicie cukier. Możecie sobie popatrzeć, taka jest dieta w internecie 3 razy bez.
Będą oczywiście pytania, dlaczego nabiał, że dziecko potrzebuje tego nabiału i że to jest niezdrowe. Są dwie kategorie ludzi. Są osoby, co uważają, że nabiał jest niezdrowy, są osoby, co uważają, że nabiał jest potrzebny. Ja jestem do tej pierwszej kategorii osób, którym nabiał szkodzi. Ja to wiedziałam po sobie, że gorzej się czuję, po prostu jestem taka opuchnięta. Zresztą widzicie zdjęcia na miniaturce, jak wyglądałam 7 tygodni po urodzeniu dziecka. I mam też w swoim gronie znajomych osoby, którym lekarz wręcz zakazał spożywać nabiał, bo dziecko miało uczulenia. Więc ja wyrzuciłam nabiał na ten miesiąc. Jeżeli jesteście na to otwarci, przetestujcie, zobaczcie, jak będziecie się potem czuli. Cukier tutaj też jest bardzo ważny. Jeżeli mówię o cukrze, to nie mówię o białym cukrze, którym słodzimy, tylko mówię o takich ukrytych cukrach, które mamy w jogurtach, w muslach, które mamy w różnych batonikach, w ciastkach. Mnóstwo tego jest, nawet jest w chrzanie, w keczupie, we wszystkich różnych sosach. Po prostu trzeba czytać składniki i popatrzeć, ile tego cukru tam jest, więc ten cukier również wyeliminowałam. Oraz pszenica. Pszenica, słuchajcie, po pszenicy bardzo się źle czuję, dlatego że pszenica teraz jest ogromnie przetworzona, nic nie ma wspólnego z tą pszenicą, która była lata temu. Jeżeli ktoś nie jest w stanie wyeliminować gluten, to możecie jeść na przykład chleb żytni, czy możecie na przykład jeść pszenicę durum, tylko żeby nie wyeliminować tą białą pszenicę, czyli te bułeczki, chlebki, ciastka, ciasteczka, croissanty, makarony, pizzę i tak dalej. Dobrze, to by była ta druga wskazówka. Trzecia, i to jest taki super fajny lifehack, o którym nie wiedziałam wcześniej, to jest błonnik. Błonnik spożywałam 3 razy dziennie. To był zwykły błonnik babka pleśnik jałowata. Wiedziałam o tym, że błonnik jest świetny, oczyszcza super jelita, super jest też w ciąży, zaleca się kobietom spożywanie błonnika w ciąży, ale nie wiedziałam, że błonnik przyspiesza proces odchudzania. I piłam ten błonnik 3 razy dziennie, zwykłą łyżkę do 100-150 ml wody. Zrobiłam sobie taki koktajl, zaczekałam kilka minut, aż ten błonnik zrobi się taki bardziej galaretowaty i wtedy wypijałam ten błonnik i to robiłam 3 razy dziennie. Po pierwsze, to zmniejsza uczucia głodu, daje takie trochę uczucie sytości. Po drugie, świetnie oczyszcza Wam jelita. Trzeci sposób, to jest właściwie czwarty, przepraszam, czwarty sposób, woda. Wody piłam dużo, piłam ponad 2 litry dziennie i starałam się, żeby ta woda była rozłożona w trakcie dnia, czyli żeby była co mniej więcej co godzinę czy co półtorej godziny, żebym piła czystą wodę. Kolejnym punktem, który zrobiłam, to wprowadziłam jak najwięcej kasz, jak najwięcej warzyw, produkty zielone, czyli szpinak, jarmuż, sałata, roszponka oraz staram się jeść produkty, które mają niski indeks glikemiczny, czyli jak najwięcej zapiekać, jak najwięcej gotować, nie smażyć oraz nie kupować produktów przetworzonych. Wiecie, że na przykład jajko gotowane, a jajko smażone, to jest jajko gotowane ma połowę mniej kalorii niż jajko smażone. Starałam się jeść takie lekkostrawne posiłki i bardzo ważne, I to był mój ogromny błąd, bo wcześniej robiłam tak, że rano wypiłam jakąś kawę, zjadłam jakiś słodycz, na obiad też coś troszeczkę skubnęłam i potem dopiero wieczorem ten cały dzień odreagowałam. A jak zaczęłam swój proces odchudzania, to zaczęłam jeść 5 posiłków i zaczęłam jeść bardzo dużo śniadania, dość duży obiad i mniejszą kolację. Starałam się jeść regularnie, żeby w ciągu dnia nasycić się i żeby na wieczór mnie nie dopadał ten głód. I jeżeli był taki moment, że chciało mi się bardzo mocno, chciało mi się zjeść coś słodkiego, to ja to jadłam. Nie krytykowałam siebie za to, ale krok, jaki zrobiłam, jaki trik zrobiłam, ja to jadłam rano. Zazwyczaj dopadał mnie ten głód o godzinie 21, 22, strasznie mi się chciało batonika, strasznie mi się chciało coś słodkiego, to ja sobie obiecywałam, że ja rano wstanę i ja to rano zjem. I bywały takie dni, że bardzo mi się chciało, mówiłam sobie zjem rano, jak budziłam się rano, to już zapominałam o tym, że wczoraj chciałam się zjeść słodycza, ale też były takie momenty, że faktycznie rano jako nagrodę zjadałam ten słodycz. Więc to była sekcja to, co jadłam. Druga sekcja, co robiłam. Pierwsza rzecz, którą robiłam, to było szczotkowanie ciała. Pokażę Wam swoją szczotkę. Można takie szczotki kupić, widziałam nawet w Rossmannie, ale bardzo jest ważne, żeby to włosie, to jest szczotka z włosia agawy naturalna, Tampico, chyba tak się nazywa, żeby ona była twarda. Jak tutaj zobaczycie, jak chcę ją ścisnąć, to te włosie naprawdę jest bardzo twarde. I szczotkowałam się w taki sposób od dołu do takimi ruchami płynnymi do góry, do strony serca. Brzuch ruchami kolistymi oraz ręce tak samo mocno w stronę serca i mniej więcej to tak wygląda jak takie szczotkowania konia. Słuchajcie, takie mocne skrobania, skrobiecie na maksa, na maksa. Pierwszy dzień naprawdę jest takie wrażenie, że <laughs> ktoś tą, nie wiem, skórę oblał wrzątkiem, bardzo piecze. Drugi dzień już boli mniej, ale trzeciego dnia, Boże, umieracie z zachwytu, ponieważ wasza skóra jest taka sama jak skóra waszego dziecka. I to jest świetne, super sposób na rozstępy, niesamowity sposób na celulit. Drugi sposób. Drugie co robiłam, to robiłam japońskie ćwiczenie z ręcznikiem i wygląda ono w taki sposób. Bierzemy dość gruby ręcznik, zwijamy go w taką rolkę, kładziemy się na podłodze, kładziemy ten ręcznik tuż pod plecami, żeby on był od razu naprzeciwko pępka. Nogi kładziemy szerzej niż nasze biodra i dużymi palcami staramy się dotknąć jeden do drugiego. Ręce wyciągamy za głowę, za siebie i tak samo staramy się małymi palcami dotknąć się do siebie, czyli nasze ciało jest wyciągnięte jak taka struna, mięśnie napięte I wtedy w takiej pozycji leżymy 5 minut. To jest również super, jeżeli kogoś bolą plecy po ciąży, ponieważ ten organizm 9 miesięcy ciąży, potem okres połogu, potem karmienie piersią, noszenie dziecka, więc ten nasz biedny organizm naprawdę jest taki wyniszczony i wszystko boli, wszystkie te mięśnie rozciągnięte i to będzie bardzo fajne ćwiczenie, które wciągnie ten brzuch z powrotem. Czyli to jest ćwiczenie na zwisający brzuch, zwłaszcza jeżeli ktoś tak samo jak ja miał cesarkę. Plus bardzo fajnie uwidocznia się talia, więc ten brzuch robi się taki śliczny, płaski i super, super się czujecie. I w tym momencie robiłam tak zwane skanowanie ciała. To jest mój sposób, wymyśliłam sobie go sama. W momencie, kiedy leżałam wyciągnięta tak na tym ręczniku, to po prostu sobie od głowy do stóp wyobrażałam, jak moje ciało się uzdrawia, jak moje ciało się oczyszcza, jak z niego schodzą te zbędne kilogramy, ta woda, opuchlizna, wszystko, co mnie boli, wszystko, co mi przeszkadza. I mówiłam do swojego ciała, kocham cię. I to jest taki, słuchajcie, bardzo mało się o tym mówi, wszyscy mówią o dietach, wszyscy mówią o ćwiczeniach, a nikt nie mówi o tej miłości do tego ciała. A ono jest naprawdę takie biedne, <laughs> słuchajcie, zmasakrowane, obciążone wszystkim. My jeszcze cały czas jesteśmy z niego niezadowoleni, bo tam coś sterczy, tam coś obwisa, tam celulit, tam tusz, tam to nie tak, tam to nie tak. To ciało trzeba kochać, go trzeba głaskać, jemu trzeba dziękować i zobaczycie, jak ono Wam się odwdzięczy. I tutaj pławnie przechodzimy do trzeciego punktu i to jest psychosomatyka. Ja kiedy odkryłam dla siebie, że w ogóle coś takiego jest jak psychosomatyka nadwagi i dlaczego tak ciężko jest pozbyć się tych zbędnych kilogramów i albo nawet jeżeli się ich pozbędziemy, to one wracają. Dlaczego tak się dzieje? Psychosomatyka to jest nauka, gdzie jest psycho jako psychologia, a somo jako ciało, czyli nauka, która tłumaczy, co nasze ciało przez różne choroby chce nam powiedzieć w emocjonalny sposób. I jeżeli ktoś ma problemy z nadwagą, ze zbędnymi kilogramami, to jest, ja mam nadzieję, słuchajcie, że ja tutaj będę dobrze mówiła po polsku, bo te badania i tą wiedzę ja zdobywałam z nauki wschodniej, z Rosji, szukałam też dużo po angielsku z Tybetu, z Indii. I jeżeli coś mówię nie tak, to poprawcie mnie proszę w komentarzach. Więc wracając do tej psychosomatyki, do tych zbędnych kilogramów, było zrobione badania, przebadali chyba setki tysięcy osób z nadwagą i te osoby, co mają nadwagę i co im jest ciężko tą nadwagę zrzucić, okazało się, że to są osoby, które, uwaga, obrażają się, noszą żale, jakieś urazy. Czyli obrażają się tak jak każda osoba, czyli mają żale też tak jak każda osoba, tylko udają, że nic się nie stało. Jeżeli coś im nie pasuje, ktoś ich obraził, to one milczą, trzymają to w sobie i nie odpuszczają tego. Ja nagram kolejny filmik o psychosomatyce, żebyście bardziej zrozumieli, jak to wygląda.
I co tutaj teraz trzeba zrobić? Trzeba sobie uświadomić, do kogo ja mam jakiś żal. Czy może ja mam pretensje do rodziców, czy może ja mam pretensje do teściów, czy może ja mam pretensje do męża, że nie pomagają, że mi jest ciężko, bo w czemuś to ciało trzyma te zbędne kilogramy, czemuś ono nie chce ich puścić, bo ono w taki sposób się broni. O tym będzie kolejny filmik o psychosomatyce, więc sobie obejrzyjcie. Jeszcze z takiej psychologii odchudzania, to dowiedziałam się również o tym, że mówienia w negatywny sposób również trzyma te kilogramy na ciele. Czyli na przykład jak osoba mówi, o coś jest niezłe, no niezłe to było, czy na przykład zamiast tego, żeby powiedzieć, o super fajnie, mówią, no nieźle, tak? Albo mówią czasami takie bardzo złe słowa, masakra. Że w słownictwie osoby, która boryka się ze zbędnymi kilogramami, często jest bardzo dużo negatywnych słów, żeby tutaj popatrzeć na swoje słownictwo. I trzeci krok to jest nierealizowanie siebie. Jeżeli osoba ma jakieś, chce coś zrobić, ma jakąś swoją wizję czy nie wiem, czy na swój biznes, czy na realizowanie siebie i nie robi tego, myśli o sobie w ostatniej chwili, bo najpierw jest dziecko, potem jest dom, potem jest mąż, potem ogarnianie rzeczy, a o sobie pomyślał w ostatniej chwili, no i potem się okazuje, że ta ostatnia chwila to już jest po północy i trzeba iść spać. I osoba się nie realizuje. I zbiera się właśnie ta frustracja, kumuluje się w ciele i wygląda ona w postaci zbędnych kilogramów. Jak ja to wszystko przeanalizowałam, zaczęłam w końcu realizować siebie, założyłam swój kanał, wystartowałam ze swoimi kursami, zaczęłam robić to skanowanie ciała, dziękować swojemu ciału oraz uświadomiłam sobie o tej psychosomatyce, co ja trzymałam w sobie, dlaczego ja trzymałam, jak ja to przepracowałam i puściłam, to taką Wam powiem ciekawostkę, że trzymałam dietę przez 2 miesiące, a potem zaczęłam jeść prawie wszystko. Miałam taki okres, że chciałam jeść dużo różnych rzeczy, jadłam o różnych porach i moja waga cały czas stoi taka sama, jak była. I to naprawdę jest niesamowite. Tak działa psychosomatyka, tak będzie Wam się Wasze ciało odwdzięczać, jeżeli nad nim popracujecie, jeżeli po prostu go docenicie, jeżeli go zauważycie i zobaczycie. Życzę Wam, żeby Wam <laughs> bardzo łatwo schodziły kilogramy, żebyście wróciły szybko do wagi sprzed ciąży, bo zdaję sobie sprawę, że jeżeli kobieta jest zadowolona ze swojego ciała, to wtedy to odbije się i na relacjach z dzieckiem, i na relacjach z mężem, i ona jest bardziej pewna siebie, bardziej seksowna i wszystko łatwiej się układa, więc życzę Wam jak najszybciej wrócić do wagi sprzed ciąży. No a my widzimy się z Wami w kolejnym filmiku, który nagram o psychosomatyce. I do zobaczenia. Pa, pa!